No i co, w wodzie tak sobie wyszły te poszukiwania, bo cały czas fale, bo mętnie i tak dalej. Próbuję teraz wieczorową porą. Mam ze sobą simpleksika, oczywiście zapomniałem łopatki i tak dalej. Mam zgodę właściciela. Mam tu takie co nieco. I może, może powinienem przełożyć na plażę. Dobra. Dobry i taki, taki bolec. Cóż to za sygnał? Ni widu, ni słychu. Znaczy słychu, słychu jest, ale widu nie ma. I pierwsza długo wyczekiwana krągłość, dziesięć centów. No i gitara. No, witajcie ponownie, dzisiaj kontynuacja, bo wiecie, wieczorna pora, wieje, inne rzeczy się na urlopie robi, ale poszukiwania to też ważna rzecz. Trochę późno się dzisiaj wybrałem, więc zaraz się pewnie ściemni, ale będę się doświetlał. W ogóle tu nie ma ludzi, więc jest jakiś taki luz, mam nadzieję, że wiecie jak jest. Dobra, wszystko na wariackich papierach. Łopatkę też mam. Na razie nie wyciągam. Jedziemy. No. Mam nadzieję, że naładowany w miarę. Bo to nie zadbałem.
Pierwszy sygnał i wygląda na monetkę. No tak. pięćdziesiąt centów. Więc nie trzeba nic podświetlać, oby tak dalej. Więcej tu wydaje niż zarabiam, no ale okej. Może odrobię na tej plaży. Dobra, żartowałem. Cóż to? Sięgnijmy po łopatkę. Co to jest? Kawał żelastwa. Prawie jak łuska. Wałek. Guziczek. No, dobry guziczek. Kapsel. O, dzisiaj lecimy pięćdziesiątkami, a więc mamy już euro. A tu nawet nie trzeba szukać. Grzebać. To już mamy euro dziesięć. Miliard sygnałów. To trafia tam, gdzie trzeba. Zrywka. O, wiedziałem. No to zrywka. Się boję dotknąć tego, co to jest. To jakiś stopet. Tu jakieś kółko plastikowe, tu jakieś muszelki. Ciul wie, co to jest. Jeszcze takiej konstrukcji marsjańskiej tutaj nie wykopałem. No, ławeczki.
Bije jakby na monetkę. No i mamy pięćdziesiąt centów. I takie znajdki cieszą. Bo to jednak euro. A bije na ile? I znowu krągłość. Tu dwa euro. O, dobrze idzie. To mamy już dwa i pół euro. Dzisiaj. A to co? Jakaś policja. Zdewastowana. Ale nie karabinierzy. Gdzieś tu jest. Pierwsze dziesięć centów. No to mamy dwa sześćdziesiąt. Kapsel? O, widzę to. Nie. To nie to. Kapsel. To się wrzuci do popielniczki. Bez pinpointera to tak jest. Ale mam to.
To jest końcówka czegoś od czegoś. Jakiś paciorek. No ale jest. Dobra, na dzisiaj się nałaziłem. Zarobiłem nawet na paczkę chipsów. Kosztowała euro trzydzieści, a ja coś ponad dwa i pół wykopałem, już tego nie liczę. Jest jakieś piękne zjawisko, pełnia. Nie wiem, czy to widać. Na horyzoncie wyłania się księżyc. Chwilę pokręcę, bo to dzieje się dość szybko i spektakularnie, ale pewnie na filmie tego nie będzie widać. A może będzie. Tak czy siak wakacje są, więc wszystko co ciekawe trzeba kręcić. Jeszcze drogę przecięła taka młoda dziewczyna. No to co, do następnego. Jeszcze połażę za tymi monetami.